Każdego roku Ogólnopolskie Stowarzyszenie Pracodawców Transportu Ponadnormatywnego organizuje w Jachrance spotkanie, na którym podsumowuje minione 12 miesięcy oraz wytycza sobie kolejne cele. Nie zawsze jest to łatwe, ale długie prace nad zmianą przepisów dla branży przyniosły pierwsze sukcesy.
Po kilku latach przygotowań w Ministerstwie Infrastruktury bardzo zaawansowany jest już projekt dotyczący nowelizacji rozporządzenia o pilotażu i te zmiany, które zaproponowało ministerstwo, w bardzo dużej części zostały akceptowane przez branżę ponadgabarytową.
Przewoźnicy oczekują m.in. ujednolicenia oznakowania i wyposażenia samochodów pilotujących. Chodzi o bezpieczeństwo ruchu.
Z niecierpliwością czekamy na to, żeby te przepisy weszły w życie, żebyśmy mogli dostosować swoje pojazdy pilotujące do nowych europejskich zasad, żeby te pojazdy były widoczne i jak najlepiej zapewniały bezpieczeństwo na drogach.
Kolejną kwestią jest eliminacja papierowych zezwoleń na transport ponadnormatywny. Marzeniem polskich firm są cyfrowe dokumenty.
Powstał zespół osób, w którym przewodniczy dyrektor Richter, ale są też osoby z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, przedstawiciele Inspekcji Transportu Drogowego, gdzie pracujemy nad tym, żeby stworzyć jednolity system zarówno składania wniosków, uzgadniania trasy przejazdu, jak i wydawania zezwoleń.
Jak widać, polscy przewoźnicy ładunków ponadnormatywnych chcą pracować zgodnie z przepisami, ale chcą też nowoczesnych rozwiązań. Zauważa to Inspekcja Transportu Drogowego.
Jeżeli chodzi o przewóz ładunków ponadnormatywnych, to jak widzimy, wyglądają bardzo profesjonalnie. One są z reguły bardzo dobrze przygotowane.
To także zasługa samej ITD, która nie tylko kontroluje przewozy.
Regulujemy rynek także poprzez sankcje, czyli eliminowanie zjawisk niekorzystnych, ale też ochrona polskiego transportu. Duży odsetek nieprawidłowości pojawia się ze strony firm zagranicznych.
Inspekcja Transportu Drogowego od lat współpracuje z Ogólnopolskim Stowarzyszeniem Transportu Ponadnormatywnego. I to z obopólną korzyścią.
Co roku tutaj przyjeżdżam tutaj z przyjemnością i nie wynika to z obowiązku ustawowego, ale z takiej życzliwości samego stowarzyszenia. My, jako inspektorzy transportu drogowego, też mamy możliwość powiększenia swojej wiedzy, świadomości, słuchając branży transportowej.
Miło słyszeć o takiej współpracy. W kolejnej relacji ze spotkania przewoźników zrzeszonych w OSPTN przedstawimy zwycięzców konkursu Giganci Transportu 2023.